Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić błyskawiczną i pyszną babkę serową z lukrem. Idealnie sprawdzi się na święta wielkanocne i nie tylko. Na początku do 200 g masła dodajemy 180 g cukru i całość sobie ubijamy. Po paru minutach mieszania dodajemy 4 jajka i ponownie miksujemy, aż powstanie puszysta masa. Następnie dodajemy kostkę twarogu, czyli 250 g. Najlepiej sprawdzi się twaróg półtłusty. Po chwili dodajemy 300 g mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia i całość na wolnych obrotach mieszamy. Gdy mąka się wmiesza w ciasto, nie miksujemy dłużej, tylko przekładamy ją do foremki o wymiarach 10 na 22 cm. Można też użyć takiej specjalnej do babki foremki okrągłej. Moja jest silikonowa i wyłożyłam ją sobie od spodu papierem do pieczenia, aby jeszcze łatwiej mi się wyjmowało ciasto po upieczeniu. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji góra-dół przez około godzinę. Teraz przygotujemy lukier, 20 ml wody oraz soku z cytryny mieszamy ze 125 gramami cukru pudru. Polukrowaną babkę można jeszcze opcjonalnie posypać startą skórką z cytryny, póki lukier nie zastygnie. I taką babkę należy zostawić teraz na chwilę, aby lukier zastygł, a następnie można się nią zajadać. Można też owinąć ją folią spożywczą i zostawić na święta. Babka naprawdę długo trzyma swoją świeżość. U mnie po 3 dniach smakowała tak samo pysznie jak pierwszego. Smacznego!